Czy potrzebuję prawa jazdy kategorii A, aby wziąć udział w Waszym szkoleniu? Tak, potrzebujesz prawa jazdy kategorii A. Wynika to z dwóch powodów. Pierwszy jest formalny, a drugi jest taki zupełnie praktyczny. Formalny powód jest taki, że my jako ośrodek kształcenia kierowców nie możemy uczyć kierowców niedysponujących uprawnieniami do kierowania motocyklami. Zajmujemy się uczniami, którzy już dysponują prawem jazdy na kategorię A. To może być kategoria A1, A2 czy standardowa kategoria A. Tutaj nie ma większego znaczenia. Niemniej musicie do nas przyjechać już z tym dokumentem. A praktyczne powody są takie, że zajmujemy się troszkę bardziej zaawansowaną techniką jazdy niż ta, którą dostajecie na zwykłym kursie na kategorię A i jesteśmy po prostu w stanie wycisnąć z Was dużo więcej. Ponadto nasze zajęcia dzieją się nie tylko na placu szkoleniowym, który fakt faktem jest wyłączony z ruchu drogowego. Niemniej w ciągu dnia wyjeżdżamy również na drogi publiczne, zabieramy Was na różne przelotki, które odbywają się już w terenie, w którym tym prawem jazdy musicie się legitymować. Zatem kolejność jest taka, że najpierw robicie prawo jazdy, a potem zapraszamy do nas.